Siemanko, szybka instrukcja, jak w tym roku zabezpieczę jukę rostratę. Najpierw pokażę, jak wygląda. Dół obcięty, czyli już nie leżą na ziemi jak w tamtym roku i ciągnęły wilgoć. Liście suche. O, tak śmiesznie obcięte, bo wszystkie, co sprzedają, to tak nie wyglądają. Ładnie się odbudowała. To tak, widzicie tam młotek, zszywacz, folia i zaraz przyspieszę, przytnę kołki i pokażę Wam co i jak. Także przyspieszamy.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
No i to jak widzicie, etap skończony na tą chwilę. Dlaczego ta dziura? No bo jeszcze jest ciepło, niech będzie ten przewiew, w razie czego sobie coś tam doczepię. O, patrzcie. Ach, ślimaczki jeszcze żyją. No, wiecie o co chodzi? Na wiosnę, co rok na wiosnę, jak wyjdzie słońce, wszystkie liście mi paliło. Po 3 tygodniach robił się trupi grzyb, nie wiem, czy to było od słońca tak do końca, bo twierdzono też, że mokro, ona nie ma mokro, uwierzcie, ta czapka nie dopuszcza aż tak do lania. I już teraz nie będzie pod nią padało, także Nie wiem, może spierdzieliłem z tą warstwą, ale już trzeci rok będzie w gruncie i może w tym kolejną zimę przetrwa, bo dopiero zdejmę osłony, powiedzmy w kwietniu, tą stronę, tu gdzie jest południe. Dałem dodatkowo, pewnie opisywałem tutaj deseczkę, jakbyście robili, żeby się nie załamywało. Wiecie, o co chodzi. Taka prowizorka powinna wystarczyć przed deszczami, <clears throat> a od mrozów powinna sobie poradzić. Ostatecznie jak przypieprzę jakieś tam minus 10, więcej, 15-20 stopni, to zagrodzę, żeby po prostu nie wiało. Najważniejsze jest od tej strony, tu jeszcze ziemią z czasem przysypię, jak przyjdzie zima dalej, dlatego trochę więcej zostawiłem. Rozumiecie, a to zostanie na Gunnerę Manikatę do okrywania z czasem, ale jeszcze przymrozków nie ma. No także wstępnie mam zrobione, żeby już deszcze nie lały. Pożyjemy, zobaczymy. No tak to jak wygląda, no co. Zszywacz, cyk, pyk, jeszcze wiecie, tu się poogarnia, będzie git. A wy też dajcie znać, jak wy okrywacie. Juki rostraty, przypominam, to jest chyba rocznik 2008 albo 2009, od nasionka. No i kurde, wam powiem, ładnie w tym roku nadrobiła. Ona dosyć szybko nadrabia. Normalnie zdychała i z wiosny znowu sobie poradziła. To może poobcinam bardziej, ale śmiesznie, bo nikt nie ma tak. Wszyscy mają ogolone nogi. Ja nie mam. <laughs> Ja mam tak w pół ogolone nogi. Tyle na tą chwilę, trzymajcie się. I idę montować film. No, nie zapomnij to o tych coś tam się udaje, nie? Na razie.